Bądźcie trzeźwi i czuwajcie. Diabeł, wasz wróg, krąży wokół niczym lew, rycząc i szukając, kogo mógłby pożreć. Szatan i jego demony są rozproszeni po całym świecie, gotowi, by niszczyć ludzi, a zwłaszcza chrześcijan. Dlatego apostoł Piotr zostawił to ważne ostrzeżenie dla naśladowców Chrystusa. Jesteśmy w stanie wojny duchowej i musimy wiedzieć, jak, kiedy i gdzie wróg może nas zaatakować. Czy wiesz, że diabeł najchętniej działa właśnie w naszym domu? Tak, to prawda. Nasz dom zazwyczaj jest naszym lekarstwem, schronieniem, naszą bezpieczną przystanią. Szatan to wykorzystuje, bo tam zwykle mieszka nasza rodzina. To tu odzyskujemy siły, by sprostać codziennym wyzwaniom. Trzeba jasno powiedzieć, że szatana przyciąga nie sam budynek. Dla niego nie liczy się wielkość ani standard twojego domu. Interesuje go coś innego. To ludzie, którzy w nim mieszkają, są dla niego ważni, bo każdy człowiek jest cenny i został stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Dlatego w dzisiejszym filmie pomogę Ci odkryć, czy w Twoim domu są demony i pokażę Ci, jak one szkodzą Twojemu życiu duchowemu oraz przeszkadzają w Twojej relacji z Bogiem. A na końcu odmówię potężną modlitwę, aby wszelkie złe moce, które mogą działać w Twoim domu, zostały wypędzone w imię Jezusa. Amen. Ale zanim zaczniemy, zostaw lajka i zasubskrybuj ten kanał. Codziennie zamieszczam tu przesłania wiary i modlitwy, by wzmocnić Cię w drodze z Bogiem. Chodź ze mną, razem jesteśmy silniejsi, dobrze? Pierwszym sygnałem obecności demonów w domu jest brak chęci do szukania Boga. Dom powinien być miejscem poszukiwania Pana. Powinniśmy oddawać Mu nasze życie, gdy się budzimy, chwalić Go za Jego błogosławieństwa podczas posiłków i dziękować Mu za kolejny dzień życia przed snem. Jezus powiedział, gdy się modlisz, wejdź do pokoju, zamknij drzwi i módl się do Ojca w ukryciu. Twój Ojciec, który widzi w ukryciu, wynagrodzi cię. Osoba, która jest atakowana duchowo we własnym domu, prawdopodobnie straci chęć szukania Pana. Sięga po Biblię, by czytać, lecz nie może się skupić przez telefon, telewizor lub inne rozpraszacze. Kiedy zaczyna się modlić, od razu zasypia, niezależnie od stopnia wypoczęcia. A wyjście z domu, żeby pójść do kościoła, nawet o tym nie myśli. Te osoby używają wszelkiego rodzaju wymówek, żeby tylko nie szukać Pana. Poza tym wielu mówi, że kiedy chcą iść do kościoła, zawsze tuż przed nabożeństwem przychodzą do nich goście. Prawda jest taka, moi bracia, że większość ludzi nie szuka Boga, po prostu z lenistwa.
Ale wiem też, że wielu nie ma siły, ponieważ są atakowani przez wroga we własnych domach. W takim przypadku trzeba wołać o pomoc, o miłosierdzie Boże i opierać się wierze wobec mocy ciemności. Zobacz ze mną, co mówi Biblia. Poddajcie się Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a on ucieknie od was. Amen. Ważne jest, by najpierw szukać Pana, uniżyć się, prosić o przebaczenie grzechów, a potem w imieniu Jezusa przeciwstawiać się złu. Wtedy diabeł ucieknie. Amen. Drugim znakiem, że w twoim domu są demony, jest to, że dochodzi do wielu kłótni i nieporozumień. Może być tak, że przez cały dzień jesteś poza domem, w dobrym humorze i szczęśliwy, ale całkowicie się zmieniasz, gdy tylko wracasz do swojego domu. Wielu z nich prowadzi duchowe walki w domu. Dlaczego tak jest? Ponieważ kiedy jesteśmy w obecności Boga, Pan daje nam spokój i pokój. Nawet jeśli nasz dzień był trudny, a nasza codzienność bardzo stresująca, sama obecność Ducha Świętego w naszym domu już nas uspokaja i pociesza nasze serce. Obecnie, gdy demony dręczą nasze życie, jest odwrotnie. Pamiętasz opętanego mężczyznę z Gadary? W Biblii ten człowiek był opanowany przez nieograniczony gniew. Zobacz, co Biblia mówi w Ewangelii Marka, rozdział pięć. Ten człowiek mieszkał w grobowcach i nikt nie mógł go ujarzmić, nawet łańcuchami, bo wielokrotnie zakładano mu kajdany na ręce i nogi, ale on rozrywał łańcuchy i łamał żelaza na nogach. Nikt nie zdołał go poskromić. Żył w gniewie i atakował ludzi, bo miał w sobie wiele demonów. Jednak gdy Jezus zbliżył się do niego i wypędził te demony, doświadczył pokoju, który tylko Jezus może komuś dać. Dlatego, mój drogi bracie i siostro, nie lekceważcie mocy wroga. Wiele osób rzuca na nasz dom klątwy i źle życzy naszej rodzinie, ale kiedy zapraszamy Jezusa, aby wszedł w nasze życie i do naszych domów, to musi odejść. Światło nie może istnieć z ciemnością, prawda? Trzecim znakiem, że w twoim domu są demony, jest brak motywacji. Jednym z powodów duchowych ataków na twój dom jest utrata dawnego zapału do dbania o niego. Jednym z pierwszych objawów jest zaniedbanie czystości i porządku w domu. Wróg sprawia, że te troski przestają mieć dla ciebie znaczenie, a wtedy rzeczy zaczynają się psuć i brudzić. Przeanalizuj, jak dbasz o dom i rzeczy dane ci przez Boga. Wiem, że żyjemy w bardzo zabieganych czasach, gdzie wielu pracuje poza domem i często nie udaje się utrzymać domu w porządku. Ale mówię tutaj o tych osobach, które już w ogóle nie dbają o swój dom.
Diabeł lubi brud, bałagan, ponieważ wróg jest przeciwny wszystkiemu, co podoba się Panu, a Bóg cieszy się z rzeczy czystych i uporządkowanych. Biblia mówi w Księdze Rodzaju, że On zaprowadził porządek w chaosie i podczas stworzenia świata wszystko zajęło swoje właściwe miejsce zgodnie z Jego wolą. Przyglądając się wszystkiemu, co wskazuje na Pana, dostrzeżemy porządek i doskonałość. Zobacz, co apostoł Paweł powiedział o tej cesze Boga. Bóg nie jest Bogiem nieporządku, lecz pokoju. Ale wszystko powinno być czynione z godnością i porządkiem. Dlatego musimy prosić Boga o duchowe rozeznanie, aby zrozumieć, kiedy to jest nasze zaniedbanie, a kiedy to jest ucisk ze strony wroga, który sprawia, że przestajemy się troszczyć o sprzątanie i porządkowanie naszego domu. Dobrze, bracia, jesteśmy istotami duchowymi żyjącymi w cielesnym ciele i dlatego doświadczamy tak dużego wpływu złego w naszym życiu. Nawet jeśli uznaliśmy Jezusa za Pana i Zbawiciela, diabeł nie przestaje próbować nas powalić, upokorzyć i zniszczyć. Dobrą wiadomością jest, że potężny Bóg walczy i broni nas przed złem. Poproś Go o pomoc w modlitwie i codziennie praktykuj Jego słowo. Amen. Dlatego chcę wspólnie z Tobą przeczytać Psalm dziewięćdziesiąt jeden napisany przez króla Dawida. W chwili, gdy potrzebował ochrony i wybawienia od Pana, ponieważ był pod wielką presją. Przeczytam psalm i pomodlę się za Twoje życie. Amen. Psalm mówi tak. Ten, kto mieszka w schronieniu Najwyższego i odpoczywa w cieniu Wszechmogącego, może powiedzieć do Pana: Ty jesteś moim schronieniem i moją twierdzą. Mój Bóg, któremu ufam, wybawi cię z sideł myśliwego i śmiertelnej zarazy. On otoczy cię piórami, pod jego skrzydłami znajdziesz schronienie. Jego wierność będzie twoją tarczą ochronną. Nie będziesz się bał strachu nocą, ani strzały za dnia, ani zarazy w ciemnościach, ani plagi w południe. Tysiąc padnie obok ciebie, dziesięć tysięcy po prawej, lecz ciebie to nie dosięgnie. Zobaczysz karę dla bezbożnych. Jeśli Najwyższego wybierzesz schronieniem, zło cię nie spotka. Żadna niedola nie dotknie twojego namiotu, bo swoim aniołom wyda polecenie o tobie, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach. Na rękach cię poniosą, byś nie zranił stopy o kamień. Będziesz stąpał po lwie i kobrze, podepczesz młodego lwa i węża. Ponieważ mnie umiłował, wybawię go, ochronię go, bo zna moje imię. Będzie wołał do mnie, a ja mu odpowiem, w niedoli będę z nim. Wybawię go i obdarzę go czcią, długim życiem go nasycę i ukażę mu moje zbawienie. Amen. Zobaczcie, jaki to wspaniały psalm, bracia. A teraz będziemy się modlić. Jeśli możesz, zamknij oczy i przyjmij tę modlitwę w imię Jezusa.
Panie mój Boże i mój Ojcze, stajemy przed Tobą w tej chwili, aby podziękować Ci za możliwość bycia żywymi. O mój Ojcze, dziękujemy Ci za Twoją łaskę, za Twoją opiekę nad naszym życiem i za wszystko, co nam dajesz. Ojcze, proszę za życie wszystkich braci i sióstr modlących się ze mną. Panie, Twoje słowo mówi, że kto mieszka w Twoim schronieniu i ufa Twojej mocy, będzie uwolniony z sideł myśliwego i od trucizny. Więc mój Ojcze, wejdź do domu tej osoby ze swoim Duchem Świętym i uwolnij ją oraz całą jej rodzinę od pułapek, które szatan i jego demony zastawiają w tym domu. Panie mój Boże, zniszcz teraz każdy plan złego, zniwecz całą pracę, całą magię, która mogła być skierowana przeciwko tej osobie. Jeśli jakaś istota w tym domu kradnie pokój, radość, zapał, pragnienie służenia Panu, wypędzamy ją teraz w imię Pana Jezusa. O Boże, bądź schronieniem dla tej osoby ze mną. Aby żadne zło jej nie dosięgło, aby żadna tragedia, żadna zazdrość, żadne uczucie zemsty, Ojcze, nie dotknęło tej osoby. Umieść swoich aniołów, Panie, w każdym pomieszczeniu tego domu, aby ta osoba była chroniona przed atakami zła. Niech Pan ją chroni, nie tylko ją, ale całą jej rodzinę, Ojcze, pod swoimi skrzydłami. Niech wróg nie znajdzie tej rodziny, ale niech Pan ukryje ją pod swoją ochroną. Niech Pan przyniesie wybawienie, Boże mój, i nie pozwól, aby ta osoba potknęła się o jakiś kamień, ale niech Pan da jej świętość i autorytet, aby deptała lwa, węże i wszelką moc zła skierowaną przeciwko jej życiu. O Boże, w imię Jezusa wierzę, że Pan nas słyszy. Wierzę, Ojcze, że Pan nas kocha i zna po imieniu. Psalm dziewięćdziesiąt jeden mówi, że Pan nas ratuje i chroni, bo jesteśmy Twoimi dziećmi, Ojcze. Chroń nas, Panie, przed codziennymi pokusami demonów. Pomóż nam nie ulec pokusie, ale żebyśmy mogli prowadzić życie posłuszeństwa, życie miłości, życie wierności wobec Pana. Niech Twoje słowo będzie w naszym sercu i postawach. Panie Ojcze, daj nam możliwość codziennego chodzenia w Twojej obecności. W imię Jezusa modlę się i już Ci dziękuję za wszystko, co już uczyniłeś i za wszystko, co jeszcze uczynisz. Amen. Chwała Bogu. Moi bracia, jak dobrze jest szukać Pana. Chciałbym, aby Pan był obecny w Twoim życiu, rodzinie i domu. I zawsze, gdy będziesz się bał, gdy będziesz się martwił, to czas, abyś powstał do modlitwy. Chodź po domu, wyciągaj rękę w każdym pokoju i ogłaszaj błogosławieństwa Pana. W imię Jezusa odrzuć zło. Przed snem pomódl się za rodzinę i za siebie.
I poproś, aby krew Jezusa cię okryła i chroniła. Zobaczysz, że ciemność odejdzie, bo kiedy dziecko Boże zajmuje stanowisko i używa autorytetu imienia Jezusa, ciemność nie może pozostać. Amen. Jestem pastorem Antonim Juniorem. Jeśli spodobała Ci się ta wiadomość, proszę, udostępnij ją swoim znajomym na WhatsAppie, Facebooku i zasubskrybuj mój kanał. Czekam na Ciebie w kolejnym filmie. Niech Bóg Cię błogosławi.